Dzień dobry, dzień dobry, vlogmas dzień czwarty. Wczoraj, słuchajcie, musiałam się wyspać, więc yy, w ogóle mam całe usta. Ja jak mam zapchany nos, to oblizuję usta. A na szczęście mam taki ten olejek z Yorkai. Włosów wczoraj już nie myłam, więc są jakie są. Ale słuchajcie, nie zmontowałam dla was wczoraj filmu, bo przez to, że nie spałam tą dobę, to musiałam serio odpocząć i o dwudziestej pierwszej mała zasnęła i była super nocka, bo dopiero o czwartej się obudziła na karmienie i o szóstej i teraz już jest po siódmej i wstajemy. No i plan jest na dzisiaj taki, że w sumie na pewno pójdę do Pepco i Rossmanna, bo zrobili to obok nas, więc no muszę kupić e, ten płyn do prania Lovela, bo moja mama nie ma, nie wzięłam płynu do mycia niuni i tak dalej, a więc pampersy i takie tam zakupy. No i na pewno wejdę do Pepco, no i w Rossmannie jeszcze coś popatrzę. Czuję się o niebo lepiej, spałam z taką rolką, ale słuchajcie, dużo bardziej wolę, wiecie, jak już jest ten czas, że się psika, że się cały czas smarczę nawet, niż jak jest się takim zatkanym, więc serio się wyspałam. Jestem gotowa do działania. Zaraz idziemy tam do salonu, będziemy z moją mamą siedzieć i wczorajszy vlogmas był raczej krótki, więc szybko sobie go zmontuję i dodam i nagrywamy kolejny dzień. A jeszcze miałam wam powiedzieć, że wczoraj właśnie zrobiłam sobie inhalację z amolu i eukaliptusa i to mi bardzo pomogło. Kupiłam, słuchajcie, już jabłuszka, kupiłam sobie miodzik, nie wiem, czy jest taki legitny. No, chciałam jeszcze powiedzieć, że ogólnie Niunia w sumie przez te, przez to, że wczoraj byliśmy jakby w trasie, no i padało cały dzień w Bydgoszczy, to Niunia nie miała spacerku. Przez wczoraj też nie miała, no bo nie wzięliśmy wózka, była tylko chwila na powietrzu jakby, e, kiedy próbowaliśmy odpalić auto. Bo jakbyśmy mieli wózek, to bym ją tam powoziła i by usnęła, a tak to nie miała spaceru. A też dziecko bez spaceru jest, wiecie, no to tak jak zawsze ja mówię, że człowiek nawet przeziębiony potrzebuje wyjść. To nie jest prawda, żeby nie wychodzić, moim zdaniem. Świeże powietrze zawsze, no jakby nie bez powodu się mówi, żeby wietrzyć pomieszczenie. To jest tak jak w Simsach pokazują, że jak człowiek nie ma, nie wychodzi, to zawsze Simy wariowały, więc świeże powietrze jest po prostu potrzebne zawsze. Jest przed dwunastą, niedługo będziemy wracać i wtedy sobie zmontuję. Jestem w ogóle już głodna. Ja wróciłam, słuchajcie, ze spaceru, przytargałyśmy wózek, Niunia śpi, więc śpi dalej. I montuję dla was vlogmasa, bo jest dwunasta dwadzieścia dwa, zaraz sobie zrobię kawkę i w ogóle te paznokcie mnie rozwalają, bo nie dość, że Miałabym darmową wizytę gratisową, bo zebrałam wszystkie pieczątki, ale to już nawet nie o to chodzi, tylko teraz ja nie lubię, jak ktoś po kimś poprawia, tylko cały czas lubię chodzić do tej samej osoby. No i to już nawet nie chodzi o to, że one nie są świąteczne, tylko że po prostu jest taki odrost, że jeden mi już pęka, no. A. <laughs> Jak się bacia specjalnie poczekała, żeby nie być w kadrze, napiszcie jej w komentarzu <laughs> coś miłego, bo nie chcę się pokazywać.
Snow falls blanket quiet streets.
Najlepsze mleko. To nie jest reklama. A mogłaby być. Alpro Barista. Owies. Zapraszam do współpracy. Jak jestem przeziębiona i mam zapchany nos, to tak strasznie yy, oblizuję górną wargę. I mam tak spierzchniętą. Dostałam kiedyś od przyjaciółki ten olejek z Yorkai do ust i spoko on jest. Oj. Chociaż na taki mega, e, mega szczypanie, popękanie, co najlepsze jest wazelina. No. Niuncia sobie śpi cały czas, więc jak ona zasnęła o dziesiątej pięćdziesiąt, jakoś jest dwunasta trzydzieści dziewięć. Ha? Dziecko jest niesamowite. Zobaczcie, babcia pierogi ulepiła. Muszę powtórzyć, bo znowu mi się zrobiło, wiesz, w pionie. Tak naprawdę to karczma Bukówka. Mama zawsze robi coś dla nas, ale akurat pierogów nie lepi. <laughs> Pierogi ulepione. Tu można drugi obiad zrobić. Taki miód kupiłam. I jakieś jabłka lobo mi pani poleciła jak dla niuni. Kochani, babcia zajmuje się wnuczką, zrobiła obiad, więc ja zrobię kompot. Ja go jeszcze nie robiłam, bo Piotrek go robi, więc nie wiem, czy mi wyjdzie taki sam. Pewnie nie. Bierzemy jedną pomarańczę. Taki korzeń mi pani dała imbiru. Te jabłka lobo wykorzystamy. Drugą pomarańczę. Mm, nie wiem, czy mandarynkę. O, masz czosnek. O! Tu jest jakiś grejpfrut, którego pewnie nikt nie zje. Tu też weźmiemy. I zaraz wam pokażę resztę. I to jest ogólnie bardzo proste, bo nic nie obieramy, wszystko tylko kroimy, wyparzę tylko skórki. Bo to wiecie, jednak jak leżało w sklepie czy gdzieś, to, to wyparzymy i imbir tak samo. Pokroimy tylko wyparzone, nie będziemy nic obierać. I goździki i będzie tak naprawdę gotowe. Tylko się trochę musi gotować. Z pół godziny tak.
E, jeszcze weźmiemy dwa jabłka, e, jakieś takie, co tu były, i z dwa lobo.
Snowfalls blanket quiet streets, frozen breaths in smoky eaves, scarves wrapped round like love's embrace. Winter's chill soothes every place. Ice skates carving on the lake, laughter echoes, hearts awake. Fireplace warmth and stories old, dreams of winter softly told. Winter dreams and starry nights, shimmer in the pale moonlight. Magic found in frosty air, winter vibes are everywhere. Hot cocoa by the fireside.
Wzięłam taki garnek, że raczej mi się cztery jabłka to tu nie zmieszczą.
Hot cocoa by the fireside.
Masz, mama, krzepę? Albo to coś do otwierania słoików?
Daj, daj. Daj, daj, daj.
Each snowflake a wish come true, wrapped in winter's white and new. Winter dreams and starry nights.
No i przykrywamy. I się kompot robi. Ale te lobo jabłka są naprawdę dobre. Przypomniałam sobie, że jako dziecko to te najbardziej lubiłam. Od nich się trochę odrywa skórka, ale po prostu ten środek to jest najlepsze jabłko, jakie jadłam i zostały nam dwa, trzy, bo jednego nie wykorzystałam. Mogłam wykorzystać, bo to takie miałam brzydkie jedno jabłko. To jest tak idealnie do takiego kompotu. Bym to wycięła. Ale dobra. Jedno będzie lobo, może sprawi, że kompot będzie miał super aśny smak. Patrzcie, jakie w netto za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mają kubki świąteczne ładne. Bierzemy dla babci Merci. I kwiatki.
Weź jakiś, który chcesz.
Czerwony.
To ładne.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witamy, witamy.
Wszystkiego najlepszego z okazji imienin.
O Boże, dziękuję.
Dużo, dużo zdrówka.
Mówię, że już przed czasem, no.
Tylko za bardzo nie chce się.
Gdzie? No, no.
No, dwa.
No, no nie, ale ja przez czasem.
A dzisiaj mam Barbórkę. O, ale zakupy to.
<laughs> Ja wiem, że nie dzisiaj. Jutro.
Pojutrze.
Pojutrze. Pomyliłam się o jeden dzień.
Nie, jeszcze pojutrze, siódmy, ósmy to chyba.
A, no widzisz, pomyliłam się.
Dziękuję.
Ale no daję teraz, bo to na imieninki.
Bardzo ci dziękuję.
Nie?
Co drugi dzień, nie?
No.
Człowiek się raz ten się dobrze czuje, raz ten nie.
Co?
Dziadek nie był jeszcze na vlogmasie. Dziadek Tomek.
Ale ładnie. Pa, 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 pa.
Piesek.
Gdzie tu ładnie?
No, ko
No przecież siedzi ładnie.
Te nogi jej tam przeszkadzają.
kochana.
Uciekają trochę. Ty coś jej to...
No bo one by były...
Tak, ona by chciała do góry wejść.
Ona chce, wyżej, wyżej by chciała być, nie?
Mhm, mhm.
Czekaj, babcia zdejmie ten jeden.
No tak nie zasnę.
Z czego ty się...
Laughter echoes, hearts awake. Fireplace warmth and stories old, dreams of winter softly told. Winter dreams and starry nights, shimmer.
Słuchajcie, kochani, na koniec tego pięknego dnia mama przygotowała mi tutaj świeczki i biorę sobie kąpiel. Właśnie przed chwilą wymyśliłam hasło relaks matki <laughs> karmiącej. Umyłam sobie włosy. Już wam dzisiaj nic nie nagrywałam, bo po prostu jechaliśmy do dziadków, więc do tego Rossmanna i Pepco pójdę jutro. Kupiliśmy szybko w Rossmannie to, co było nam potrzebne, a jutro pobuszować do Pepco i Rossmanna, tak pooglądać w pokoju pójdę sama na wychodne. No i to tyle w sumie. Mm, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro.